60%, 65% młodych mężczyzn, przepraszam, w wieku 25 do 34 lat i 57% poniżej 24 roku życia doświadcza wysokiego poziomu samotności. Po prostu. Taka teza.
To jest zdecydowanie wielki problem. Można zastanowić się, czy on jest typowo charakterystyczny dla nas, dla chłopaków, dla mężczyzn, czy ogólnie nie jest to jakiegoś rodzaju choroba cywilizacyjna, która dotyka całej populacji, nawet jeśli nie rozkłada się to typowo równomiernie między płciami, bo to, co ja bym widział jako powody, dla których może się tak dziać, no one nie wydają się celować tylko w mężczyzn. W sensie to, że alienujemy się w naszych domach, bo jesteśmy zajęci bardziej, powiedzmy, technologiami cyfrowymi od tworzenia relacji między ludźmi, wydaje się być wycelowane zarówno w mężczyzn, jak i w kobiety. Jakby algorytm TikToka jest bezwzględny, niezależnie od naszej płci i po prostu jest uzależniający, przykładowo. Na podobnej zasadzie mamy ogromny problem. Coś poszło zdecydowanie w złą stronę w kwestii relacji damsko-męskich. Coraz bardziej jak obserwuję, jakby wiadomo, to są też dowody anegdotyczne, ale nie zdziwiłbym się, gdyby statystyki przyznawały temu rację. Jak obserwuję społeczeństwo, zarówno w przestrzeni internetowej, jak i w naszym gronie znajomych i ogólnie w przestrzeni publicznej, to widzę, że związki robią się coraz bardziej transakcyjne, a relacje między kobietami i mężczyznami coraz bardziej przypominają wojnę klasową.